To są aktualności Gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski. Zapraszam. Budowa obwodnicy Przecławia i Warzymic w ciągu drogi krajowej nr 13 zaawansowana jest już w około 80%, poinformowała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Jak wygląda dziś dwupasmówka? Prace przy pierwszym etapie obwodnicy mają potrwać do początku 2024 roku. Niewykluczone, że uda się zakończyć inwestycję wcześniej i puścić ruch pojazdów pod koniec tego roku. Obwodnica Przecławia i Warzymic rozpocznie się od ronda Hakena i będzie biegła w kierunku południowo-zachodnim, omijając od wschodu miejscowości Przecław i Warzymice. W rejonie skrzyżowania z trzynastki z drogą do miejscowości Siadło Górne obwodnica wejdzie w korytarz istniejącej drogi krajowej nr 13. W tym miejscu będzie zlokalizowane połączenie z planowaną zachodnią obwodnicą Szczecina. Następnie nowa trasa skręci na południe, łącząc się z autostradą A6 poprzez nowy węzeł Kołbaskowo zlokalizowany około kilometra na wschód od istniejącego węzła drogowego Kołbaskowo, który zostanie zlikwidowany. I zostajemy przy temacie budowy dróg. Obwodnica Przecławia i Warzymic, czyli nowy odcinek Krajowej Trzynastki jeszcze w budowie, ale gmina ma już niemal gotową kolejną drogę dojazdową do dwupasmówki. Zajrzeliśmy na plac budowy drogi gminnej z Ustowa do obwodnicy. Na całej długości mamy już położony asfalt. Obecnie drogowcy przygotowują i utwardzają pobocza, a także przygotowują powierzchnię gruntu do obudowy roślinnej. W sumie powstanie blisko 1,5 kilometra nowej drogi gminnej z Ustowa do węzła Przecław. Inwestycję realizuje Strabag, który swoją pracę wycenił na 8,5 miliona złotych. Karnawał jeszcze trwa, dlatego nie brakuje dobrej zabawy. Nie inaczej jest w naszej gminie, ale bawią się nie tylko dorośli. My z kamerą odwiedziliśmy bal karnawałowy w szkole podstawowej w Przecławiu. To była fantastyczna zabawa, a bawili się uczniowie z klas 1-3. Były księżniczki i wróżki, byli policjanci, piłkarze i supermeni, ale najwięcej dzieci przebranych było za Wednesday, bohaterkę jednego z głośnych seriali w ostatnim czasie. Na sali było aż czarno.
Uczniowie z naszego województwa mają ferie zimowe, a z naszej gminy mogą je spędzić na przykład w Gminnej Bibliotece Publicznej w Kołbaskowie w towarzystwie znanych postaci z bajek. Na ferie z Bolkiem i Lolkiem, bo tak nazywa się inicjatywa naszej placówki, zapraszają panie z biblioteki do Przecławia i do Kołbaskowa. My w środę 15 lutego byliśmy w Przecławiu. Tego dnia zajęcia odbywały się pod hasłem Łamigłówki. Pani Ewa czytała bajki o Bolku i Lolku, dzieci kolorowały znane postacie, a szło im błyskawicznie. Kolejne zajęcia już w najbliższą sobotę, 18 lutego, ale to nie koniec. Kolejne zajęcia już 21 i 24 lutego, wszystkie w godzinach od 11 do 13. Zachęcamy do korzystania z tych zajęć. Za nami kolejne kawiarenki dla seniorów organizowane przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Kołbaskowie. Tym razem tematem przewodnim były czary i magia. To w ramach organizowanych ostatnio bali karnawałowych. Seniorzy z naszej gminy brali udział we wspólnej zabawie, przebierając się za czarownice i magików. Nie brakowało także muzyki i wspólnych tańców. Na koniec zaproszenie na wyjątkowy koncert. Już 23 marca na sali GOKSiR w Przecławiu wystąpi Błażej Król. Jest wokalistą, autorem tekstów oraz kompozytorem. Muzyk posługuje się bardzo różnorodnymi formami wyrazu, swobodnie operując tak klasycznymi środkami, jak i wplatając w nie niekonwencjonalne elementy. Koncert odbędzie się w ramach trasy po 17 miastach, w tym także przyjedzie do Przecławia. Bilety dostępne są w kasie GOKSiR oraz na stronie Bilety FM. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.